Cześć! Dzisiaj przeprowadzimy kilka piorunujących eksperymentów z bardzo wysokim napięciem. W jednym z ostatnich filmów na moim kanale zbudowaliśmy generator Van de Graafa. Jeżeli ominął Cię ten odcinek, wbijaj w link, żeby nadrobić. Dla przypomnienia, generator Van de Graafa pozwala wygenerować olbrzymie napięcie poprzez zwykłe tarcie. Zanim zobaczymy pioruny w butelce, przejdźmy do najbardziej popularnego eksperymentu, czyli elektryzowania się włosów. Niestety moje włosy są za krótkie, dlatego posłużę się peruką. Teraz już wiem, jak Hannah Montana czuła się w tym serialu. Kiedy dotykamy generatora, nasze ciało zbiera dodatnie ładunki z dużej kuli. Wiele z nich robi sobie przystanek w naszych włosach, a jak wiemy, dwa ładunki o jednakowych znakach chcą od siebie być jak najdalej. Nagromadzone ładunki zaczynają się od siebie odpychać, co powoduje, że włosy stają dęba. Włosy ponownie opadają, gdy dotkniemy kuli uziemiającej lub uziemimy się w inny sposób. Pozwalamy wtedy na ujście ładunków z naszych włosów. Podobne zjawisko widzimy w kolejnym eksperymencie. Natomiast tutaj bibułowe włosy nie do końca uciekają od siebie nawzajem, a raczej od kuli, która jest bardzo mocno naładowana dodatnimi ładunkami. Okej, jesteśmy gotowi na prawdziwą burzę w butelce! W tym eksperymencie postawimy zwykłą butelkę z wodą na dużej kuli generatora. To, co widzimy, to burza elektrostatyczna. Butelka z wodą działa jak kondensator, można powiedzieć jak odpowiednik akumulatora. Pozwala nam na zgromadzenie dodatkowych ładunków elektrycznych. Gdy ładunki osiągną odpowiedni poziom, widzimy przeskok elektryczny między butelką a otoczeniem. Co jest bardzo ciekawe, iskry lecące od dna butelki do korka w głównej mierze podróżują po wewnętrznej stronie plastiku, na styku wody i ścianki. Ważny przerywnik. Jeżeli kiedykolwiek będziecie wykonywać to doświadczenie w domu, uważajcie. Po eksperymencie ręką ściągnąłem butelkę, odłożyłem na biurko i poszedłem na przerwę na 20 minut. Po powrocie chciałem przełożyć butelkę w inne miejsce i nagle zobaczyłem gwiazdki przed oczami. Okazuje się, że przez to, że obudowa jest izolatora, ładunki nie do końca mogą uciec, ale jeżeli znajdą już przesmyk, uderzą z mocą 1000 słońc. Aby bezpiecznie rozładować butelkę, ściągamy ją na przykład kuchennymi szczypcami na podłogę, a następnie kulą uziemiającą jeździmy po całej jej powierzchni. Aż w pewnym momencie usłyszymy bardzo głośny trzask, to znaczy, że została rozładowana. Jak widać, iskry są ogromne, ale jakie tutaj właściwie możemy mieć napięcie? Możemy to stwierdzić w przybliżeniu. Przyjmuje się, że dla suchego powietrza iskra pokonuje 1 cm na każde 30 tysięcy voltów. Zatem sprawdźmy, jak długie są nasze iskry. Między dwoma kulami mamy 5 cm. Sprawdźmy jeszcze, co stanie się, jeżeli położę rękę na kuli uziemiającej.
Maksymalna odległość to 8 cm, zatem możemy oszacować, że nasz generator jest w stanie wygenerować 240 tysięcy voltów. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego jeszcze żyję, dostając z takich piorunów. Najmocniejsze na świecie generatory Van de Graafa osiągają miliony voltów, ale urządzenia te produkują bardzo niskie natężenie, rzędu kilku mikroamperów. Taki prąd jest zbyt mały, by zrobić nam większą krzywdę czy nas zabić. Ładunek elektryczny w postaci iskier z łatwością przebija nasz naskórek, który posiada stosunkowo duży opór. Natomiast po wejściu w nasze tkanki wewnętrzne, napięcie prawie natychmiastowo spada do minimalnych wartości, a my jesteśmy bezpieczni. Zobaczmy, jak ryż preparowany poradzi sobie z tak dużym napięciem. Ten eksperyment bardzo przypomina doświadczenie z włosami z początku odcinka. Tutaj dzieje się to samo, natomiast w tym przypadku ryż może zrobić jedno – wyskoczyć poza tackę. Niech mu ziemia miękką będzie. Dopiero zbliżając kulę uziemiającą zaczyna się prawdziwa impreza. Podobny efekt powinniśmy zobaczyć przy użyciu aluminiowych miseczek. To chyba mój ulubiony eksperyment. Miseczki wyskakują z taką gracją, godzinami mógłbym patrzeć na to widowisko. Obiecałem w ostatnim odcinku, że zagramy w ping-ponga z dużą kulą. Ja już szykuję rakietkę, a jeżeli tobie podobają się takie eksperymenty, obserwuj kanał. Do takiej gry potrzebujemy specjalną rakietkę, a tak naprawdę wystarczy, że zwykłą owiniemy folią aluminiową. No dobra, może to nieprawdziwy tenis stołowy, ale czego się mamy spodziewać po kuli bez rączek? Piłeczka po otrzymaniu ładunku z dużej kuli chce od niej jak najszybciej uciec. Po drodze napotyka kulę uziemiającą i sytuacja się odwraca. Zauważyliście pewnie podczas eksperymentów, że gdy pojawia się iskra między kulami, mała kula jest odpychana, a potem przyciągana ponownie. Dlaczego właściwie tak się dzieje? Wygląda to trochę, jakby iskry miały taką moc uderzenia, że aż kula się trzęsie. Nie do końca. Jak już się pewnie domyślacie, kule gromadząc przeciwne ładunki przyciągają się do siebie. Natomiast po wyładowaniu ładunki na kulach stają się neutralne, co powoduje, że kule wracają do swoich początkowych pozycji. Pewien wąż zainteresował się Van de Graaffem. Spróbujmy go poskromić. Teraz już wszyscy wiemy, dlaczego tak się dzieje. Wąż, ładując się dodatnim ładunkiem, chce odpełznąć od dużej kuli, ale za dużo zjadł i nie może tego zrobić. Na ratunek przychodzi mała kula, która neutralizuje ładunki, a wąż ma chwilę wytchnienia. Ten eksperyment jest trochę dziwny, bo to przecież dzieci sznurkowego węża, ale wygląda satysfakcjonująco, dlatego wam pokazuję.
Ze sznurka powstało bardzo dużo małych niteczek. Zobaczcie, z jaką prędkością zmieniają pozycję między kulami. Tak jak wspominałem podczas budowy Van de Graafa, kula nie może mieć ostrych krawędzi, ale co jeżeli będzie miała? Wydaje się, że gdy uruchomimy generator i pójdziemy zjeść obiad, po powrocie iskra zabije nas na progu po wejściu do pokoju. Jednak to nieprawda. Ładunki gromadzą się na kuli, ale czym jest ich więcej, tym szybciej z niej uciekają. Przyklejając gwoździa tylko im pomogliśmy. Ładunki uwielbiają zbierać się na ostrych krawędziach. Tutaj zbiera się ich tak dużo, że uciekając powstaje elektryczny wiatr. Możemy go zaobserwować, przykładając świecę. Widać też, że jedna część płomienia jest przyciągana do gwoździa. Dzieje się tak, ponieważ płomień to zjonizowany gaz, gdzie część jest naładowana dodatnio, a część ujemnie. Ta ujemna część chce zbliżyć się do dodatnio naładowanego gwoździa. Elektryczny wiatr lepiej zobrazuje pasek bibuły. Widzimy, że pasek odpychany jest, gdy wisi zaraz przed zakończeniem gwoździa, a gdy przesuniemy go na jedną ze stron, od razu przyciągany jest do kuli. Pod ostatnim filmem prosiliście, aby sprawdzić, czy żarówka zabłyśnie w pobliżu Van de Graafa. Nie wiem, ale możemy to sprawdzić. Jak widać, żarówka miga przy każdym przeskoku iskry. Teraz zgaśmy światło. Niestety kamera nie nadążała za miganiem, z tego powodu widzimy dziwne paski na żarówce. Dziękujemy, do zobaczenia w kolejnym odcinku.